Hej. Cześć, z tej strony Pan Nacocito, 19 czerwca 2019. Nieco inaczej niż zwykle. Gold silver ratio wynosi dzisiaj 89,8. Było już powyżej 90. Stąd jakby moja decyzja o tym, że czas przerzucić niewielkie ilości złota, jakie mam w stosie, skonwertować na srebro. Jak to wygląda? Jak to nam wyjdzie? Czy faktycznie dostaniemy 89, niemalże 90 uncji srebra? Szczerze wątpię, ale ile dostaniemy? Tego nie wiemy. Sprawdźmy to. Jesteśmy z powrotem w domu. Niestety nie było możliwości nagrywania wewnątrz oddziału. Ze względów bezpieczeństwa no nie uzyskałem takiej zgody. Natomiast porozmawialiśmy chwilkę, bardzo sympatyczna osoba wewnątrz. Udało mi się sprzedać obie sztabki półuncjowe za kwotę 4910 zł. Nie jest to porażająca jakby kwota, na pewno można byłoby uzyskać nieco więcej, poszukać najlepszego, najdroższej opcji do sprzedaży, być może sprzedać jakiemuś indywidualnemu inwestorowi. Natomiast chodzi tutaj o to, że chcemy zrobić szybką konwersję. Ja też uważam, że czas jest najcenniejszym aktywem, więc chodzi o to, żeby go jak najmniej tracić. W związku z tym po prostu sprzedałem sztabkę w placówce Golden Mark. Tutaj mam dla Was wykres pokazujący gold silver ratio, stosunek złota do srebra. I tutaj mamy okres 100 lat ostatnich. I jak widzicie, tutaj w tym momencie jesteśmy około 90, przybiliśmy już to miejsce 89, 67, to ratio delikatnie dzisiaj spada, ale to są niewielkie różnice. I tak jesteśmy na bardzo wysokich poziomach. Wcześniej tutaj mamy lata 90., początek lat 90., byliśmy jeszcze wyżej. Tutaj rekordowo, jeśli chodzi o wykres, byliśmy w latach oczywiście II wojny światowej. Możemy jeszcze przełączyć na maksymalny okres. Wygląda to w ten sposób.
Natomiast jak widać, jesteśmy naprawdę na bardzo wysokich poziomach, stąd moja decyzja o sprzedaży. Gold silver ratio to jest jedynie wskaźnik, który może pokazywać, czy kupujemy samo złoto, bo jest bardzo niski, czy jest średni, więc kupujemy i złoto, i srebro, czy jest wysoki, tak jak w tym momencie, i raczej powinniśmy decydować się na zakup srebra. Oprócz oczywiście gold silver ratio też jest istotna perspektywa wzrostu. Fundamenty zarówno dla złota, jak i dla srebra są dobre, natomiast perspektywa wzrostu. Zobaczmy, jakby to wyglądało, gdyby złoto wróciło do swojego ATH, czyli all time high. Powiedzmy, że tutaj do 1800, z 1300, powiedzmy z 1300 do 1800, tak? To byśmy mieli 500 dolarów różnicy. Jeżeli chodzi o 500 dolarów, no to 500 dolarów w stosunku do 1300 38%. Natomiast gdybyśmy spojrzeli na srebro, mamy 15, powiedzmy 45, czyli różnicę mamy 30. Jeżeli byśmy to wzięli pod uwagę, to tutaj mamy 200%. Poza tym srebro też szybciej reaguje, tak? Będzie goniło złoto w czasach, kiedy metale będą rosły. Jest to nienaturalna różnica między srebrem a złotem. Stąd decyzja o tym, że z uwagi na perspektywę głównie wzrostu srebra, dużo większą niż perspektywę wzrostu złota, zdecydowałem się, że zamieniam złoto na srebro. Ok, 4910 zł dostaliśmy, kupiliśmy za 4500, jakieś marne 410 zł zarobku od grudnia 2015 roku. Minęło już trochę czasu, więc jest to bardzo, bardzo niewielki zarobek, którego nawet nie musimy brać pod uwagę. Niemniej jednak cieszy to, że nie sprzedaliśmy ze stratą. Ważne jest to, żeby jakby psychicznie też no, chociaż minimalny plus przy tej konwersji osiągnąć, więc to cieszy, że jakieś tam grosze z tego są. Natomiast całość tych środków będziemy konwertowali na srebro i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Szukamy najtańszego srebra. Oczywiście w polskim internecie będzie to strona wyrobymennicze.pl.
Jeżeli chodzi o najtańsze monety bulionowe, no to mamy tutaj australijski kangur 67 zł 94 grosze, różne roczniki. Mamy też kanadyjski liść klonowy, różne roczniki 67,36 groszy. Z 2015 roku ta sama cena. Myślę, że nic tańszego w internecie nie znajdziemy, szczególnie z niskim kosztem dostawy. W związku z tym zdecydowałem się, że zakupimy takie coś. 1000 gramów czystego srebra inwestycyjnego Junk Silver. Bardzo ciekawie to wygląda. Zobaczcie tutaj na powiększeniu. Oczywiście obrazek jest poglądowy. O co chodzi? Nie lada gratka dla każdego inwestora ceniącego sobie najniższą cenę zakupu srebra. Zestaw 1000 gramów srebra próby 999 zawiera w sobie produkty wykonane ze srebra. Produktami, które tworzą ofertę 1000 gramów czystego srebra inwestycyjnego Junk Silver, są srebrne sztabki, monety oraz inne walory. Okazy, które znajdują się w zestawie, mogą posiadać różną zawartość czystego kruszcu oraz mogą pochodzić z różnych okresów czasowych. To wydaje się być dosyć ciekawe, szczególnie, że jeżeli przeliczymy koszt, tutaj mamy 1944,74 grosze, podzielić na 1000 gramów czystego srebra, to czysty gram srebra kosztuje złoty 94. Czyli złoty 94 razy 31,1, waga uncji w gramach, 60 zł 33 grosze. To jest dużo, dużo taniej niż tak jak patrzyliśmy tutaj sobie na przykład na najtańszą monetę bulionową, czyli właśnie liść klonowy z 2015 roku, czy te różne roczniki. Myślę, że spróbujemy zrobić to w ten sposób, że będą to dwa razy taki woreczek. Zobaczymy, jak to wygląda. A do tego dorzucimy jeszcze z różnych lat liść klonowy, czyli tą ofertę. Różnica między jednym a drugim jest praktycznie 7 zł. 70-80 uncji to jest mniej więcej ilość, jaka zostanie kupiona, więc ta różnica 7 zł na uncji jest dosyć istotna. Razem daje nam to 4898 zł, czyli zostaje nam 12 zł w kieszeni, z tym już nic nie zrobimy. I chyba na tym zakończymy naszą konwersję złota na srebro. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, jak to do nas przyjdzie. Bardzo ciekaw jestem tych woreczków Junk Silver.
Paczka, jak widzicie, już jest w domu. Kilka słów o konwersji. Udało nam się skonwertować jedną uncję złota na 79,3 uncji srebra. Moim zdaniem jest to całkiem niezły wynik, natomiast oczywiście można by było tutaj sprzedać złoto drożej, poświęcić więcej czasu na to, żeby znaleźć kupca, który kupi złoto drożej, czy w jakiś inny sposób zyskać więcej środków na konwersję ze sprzedaży. Raczej nie udałoby się taniej kupić srebra. Tutaj średnia cena zakupu wychodzi nam 61,77 groszy, także naprawdę niska cena za uncję srebra. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest to niższa cena, niż gdybyśmy kupowali polskie srebro śmieciowe typu te 200 złotówki, więc ja jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o możliwości, wydaje mi się, że w przekroju 75 uncji do maksymalnie chyba 82 uncje srebra za jedną uncję złota bylibyśmy w stanie uzyskać. Oczywiście mówię tutaj przy stanie z dnia sprzedaży złota i zakupu srebra, byłby to ten sam dzień i wtedy ratio mieliśmy na poziomie 89,9. Dzisiaj ratio jest już na poziomie 92,2. Co najważniejsze, mamy do rozpakowania kolejną paczkę. Paczkę ponownie z wyrobów menniczych. Co ciekawe, po raz pierwszy nie wiem, co jest w środku. Wiem, że będzie tam 2466 gramów czystego srebra, właściwie nawet troszkę ponad. Natomiast nic więcej tak naprawdę nie wiem. No może poza tym, że będzie 15 liści klonowych, ale nie wiem z którego roku. Wiem, że będzie srebro śmieciowe, ale nie wiem w jakiej formie zupełnie. Więc zapraszam na to nietypowe rozpakowanko.
Ok, tym razem nie ma płyty Chopina, ale jest długopis. Nie o to chodzi oczywiście w tym wszystkim. Zaczniemy od liści klonowych. Jeżeli chodzi o liścia klonowego, on będzie miał różne roczniki. Zobaczymy, jakie roczniki do nas przyszły. Jeśli chodzi o liścia klonowego, jeden liść klonowy kosztował 67 zł 37 groszy. Zobaczmy, co do nas trafiło. Numer 1, 2014 rok. Jest kilka rys, jest kilka plamek, milk spotów. Kolejny 2013 rok. Jest kilka zarysowań, ale stan jest dużo lepszy. Jest kilka milk spotów, mlecznych plam. 2014. 2018 to już jest rocznik, który ma tą tarczę Silver Protect, więc nie powinien mieć tych mlecznych plam. Kolejny rocznik 2015.
Kolejny 2014. Kolejny 2014. 2014. Tutaj mamy 2018. 2015. Ale ten całkiem ładnie zachowany. Kolejny 2014. Też jeden z ładniejszych. 2013. 2015. 2015 i ostatnia 2018. Reasumując, mamy 3 z 2018 roku z tą tarczą Silver Protect, gdzie tych milk spotów nie powinno być w ogóle. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11 i 12 z wcześniejszych lat. Brzmi świetnie. 15 uncji. No dobra, zobaczmy, co jest w woreczkach. Na pierwszy ogień pójdzie ten woreczek. Przyznacie, że całkiem ciekawie to wygląda. No dobra. No to lecimy.
Tak wygląda zawartość pierwszego woreczka. Zobaczmy, co jest w drugim. Wydaje mi się, że będziemy musieli troszkę posegregować te monety. Raczej w większości są to monety włoskie. Myślę, że je posegregujemy, przeliczymy i wtedy jeszcze na chwilę wrócimy do rozmowy o naszej przesyłce. Ok, wszystko już wiem. Srebro, jakie otrzymaliśmy, to jest włoska lira. Mamy trzy rodzaje monet. To jest pierwsza z nich. Ta konkretna moneta to Republika Italiana 500 lirów. Z tego, co udało mi się wyszukać na szybko w internecie na ucoin.pl, była produkowana od 1958 roku do 2001 roku. Waży 11 gramów, próba 835. Na tej konkretnej jest napisane Republika Italiana i data 1958. 11 gramów. Kolejną monetą, jaką tutaj mamy, może wezmę jakiś lepszy egzemplarz.
To jest moneta okolicznościowa, również 500 lirów, wybita na okoliczność 700. rocznicy urodzin Dante Alighieri z roku 1965. Waga 11 gram, próba ta sama, 835. Takich monet mamy 5. Tych monet mamy najwięcej, 159. I ostatnią monetą, jaką tutaj mamy, jeśli chodzi o tą monetę, to jest ona wybita z okazji setnej rocznicy Zjednoczenia Włoch. Stąd te dwie daty tutaj, 1861, 1961. Informacje na rancie. Centario Unita d'Italia oraz lata. Sumarycznie mamy 2398 gramów. Tyle ważą te monety. Mnożąc razy próbę, otrzymujemy informację, że jest to 2002 gramy, 33, czyli faktycznie powyżej, nieco powyżej 2 kg czystego srebra mamy w tej części. Do tego dochodzi 15 uncji czystego srebra w formie liści klonowych. W międzyczasie, w przeciągu tego tygodnia były duże ruchy na złocie. Tuż po transakcji o 20 godzinie tego samego dnia był komunikat Fedu, który pozostawił stopy bez zmian. Wcześniej EBC sugerował dodruk, możliwe obniżanie kolejne stóp procentowych. Do tego doszedł konflikt, coraz bardziej zaostrzający się konflikt USA z Iranem. No i dużo działo się na złocie. Liczyłem szczerze, że będzie działo się na obu metalach. Natomiast tak naprawdę ta różnica nie jest duża. 92 to jest ratio, wokół którego jesteśmy dzisiaj, po tygodniu od zakupu. Nadal jestem zdania, że srebro nadrobi tą różnicę, będzie po prostu rosło w siłę dużo, dużo szybciej.
Robi się ciekawie, także zobaczymy. Oczywiście jestem bardzo zadowolony z zakupu. Jeżeli chodzi o te woreczki, są ciekawe, jak widzicie, inwestowanie w srebro praktycznie nigdy się nie znudzi. Woreczki są super, nigdy nie wiemy, co dostaniemy. Natomiast no, wymaga to troszkę czasu, żeby to uporządkować, sprawdzić, zweryfikować. No, ale przy tym też sporo się uczymy, także no, ja ze swojej strony polecam zakup takich właśnie woreczków niespodzianek, liści klonowych z różnymi rocznikami. Do usłyszenia. Pozdrawiam.